O Boże. Gdzie, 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 gdzie? Gdzie ja jestem? Gdzie? A. To nie ta cała nocna praca. Co tutaj robię? Doktor Gears, Harp i Maynard. Chyba najbardziej Harp jest sensowny. A ty tu czego? E, Ja,
May they become like dust before the wind. May the angel of the Lord pursue them.
ja przyszedłem się zatrudnić do tej całej nocnej pracy, o której mówił jakiś tam taki, taki, czar, taki czarny niedźwiedź. A tak, pamiętam go. Nieważne. Musisz pilnować tutaj y, moich gołębi.
For my soul is filled with evil, and like this place must be purged.
Twoich gołębi? No to może zajmij się tym od razu. Gdzie są te gołębie? W klatce. No dobra. To ja idę. Gołębie? Boże, dziwne to jakieś. A to miejsce z... wygląda mi dość znajomo. Dobra, gdzie ja mam iść? Chyba do tych całych gołębi. Tylko gdzie? O Boże, zagubiłem się chyba, bo to może to jest taka wielka miejscowa. Hmm. Hmm. Ciekawe, co tam jest. Dobra, chyba wejdę. Eee, dzień dobry. A, siema. Jestem Kermit. No, coś zauważyłem. A ty tu czego? Gołębi szukam. O Boże. Jest już dwudziesta czwarta w nocy, jakbyś chciał widzieć, więc musimy tutaj uważać, bo te gołębie i te takie inne są niebezpieczne. No chyba jak ty. Co tu się w ogóle dzieje? Taki jeden czarny niedźwiedź. E, no jakby poprosił mnie. Dlaczego? O co cię poprosił? No, żeby, żeby y, miał cię straszyć, ale ja nie chcę tego robić. W cieniu wyglądasz okropnie. E, nieważne, dobra. E, to wiesz, co to jest za miejsce? To gołębie nie są normalne, powinieneś stąd już uciekać. Tylko jest taki problem, że ja nie wiem, gdzie wyjście, ja się tutaj urodziłem. Bo to powinieneś wiedzieć. Nie wiem, bo nigdy stamtąd nie wypuszczani. Aha, dobra, no to chodź. Spróbujemy znaleźć wyjście. Nie będę pracował w miejscu, gdzie y, mówią, że są zmutowane gołębie. Co to jest? Tam nie wchodź, tam właśnie są zmutowane gołębie. Serio mówisz? No. Myślę, że obejdziemy to tędy, prawda? No. Y.
O nie! Co to jest za miejsce? Eh. Tam co widzisz? Tam to jest wyjście chyba z placówki, nie jestem pewien. Ozle, latam. Dobra, spróbujmy się stąd wydostać. Eh. W ogóle jak się tutaj dostałem? Myślę, że ja wszystko wiem? No chyba nie wiesz wszystkiego. Dobra, chodź. Skoro tu jest to, to możemy chyba tędy przejść. O! Byliśmy tam. No, to chodź. Dobra. Heavy Containment Zone. Heavy? Czy to, czy, czy, czy to nie jest przypadkiem Team Fortress? Chyba. Dobra, Kermit, posuń się. Chyba miałeś rację. No. Ty. Gruby. Ty gruba się. Co ty tak na mnie gapisz? Uuu, bój się. A masz, wolno się. Tu gdziekolwiek. Ty. O co w tym wszystkim chodzi? Kermit? O nie, zniknął. Dobra, chodź. Z tego co wiem, to chyba też trzymają jakiegoś niebezpiecznego potwora. Gdzieś niedaleko. Może to oni to jakieś potwory chodzą. <gasps> S! Placówka S C P. Nie, tam nie idź. Dlaczego? Cofnij się. Dlaczego mam tam nie iść? No bo tam jest niebezpiecznie. No dobra. A to, to, to... Nie wiem. Chyba jeden z tych potworów. Dobra. S C P pięć jeden trzy. Dzwonek. Dzwonek to potwór. No, tutaj nic nie jest normalne. Otwórz. Nie, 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 nie. Boję się. Patrz. To jest napisane Cognito Hazard. Tam nie można mózgów nawet wejść. Postacie z mózgu tam nie mogą wejść. A. Chodźcie, cofnijmy. W ogóle co to za miejsce? No, to jest placówka S C P. Sam sobie nawet to uświadomiłeś. O Boże, to jest złe drzwi. No tak. To jest placówka S C P. No. Boże, ja tu byłem z Murzynem! Kermit? Kermit? No chodź, Kermit. Straszysz mi tylko. A dobra, czasami się zatrzymuję w miejscu. Nie no, trzymać z sobą jak mu z Murzynem normalnie. Ech. No i Kermit, Kermit! Kermit!
Kermit, żyjesz? Ech. Uratuję cię. Ech. Ech. Nie! Ech. Gdzie on? Mam cię. Ech. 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 Kermit, żyjesz w ogóle? Zabiło cię to? To, to go kurde zabiło. No, dobra. Biorę moją broń. I zabiję każdego, kto będzie niebezpieczny. Dobra. Muszę znaleźć wyjście. Ja tu nie mogę pracować. To jest jakieś ustawione. Gdzie jest broń? Gdzie jest moja magiczna broń? O. To się przyda. Only personnel of security clear level two or higher are allowed to use S C P dwa cztery. To jest S C P? Oż, boż. Ożeż bożeż. Przecież ja nie lubię S C P. S C P jest okropne wręcz. O, widzę siebie. Wow, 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 wow. To trochę wybije się z... Ja, ja mogę się tak w nieskończoność. Widzę cię. Widzę się. Może nie. O. Okropne. Nawet tutaj nic nie jest normalne. Nawet takie zwyczajne puszki. To jakieś, nie wiem, S C P modulatory życia. Dobra, nie, muszę stąd jakoś się wydostać. Już się pobawiłem portalganem. Aha, właśnie, mogę tyle pierdać jakieś złe stwory, jak mi się pojawią. Na przykład ta czarna pustka. Zobacz, szu. Hej, dobra. A, kurde. Okej, zaraz się chyba zabiję, bo... We are to project you. To jasne. Dobra. To to co to? Hu, przeszedłem. Gate A? To jest brama! Mogę stąd jeszcze uciec. Gdzie jest winda? Ech. Ała, fu, ale świeci. No, jest winda. Jedź. Jedzie? Wow. Tak! Wolność! Jest już też dzień i działo laserowe. Boże święty. Dobra. Teraz muszę stąd jakoś uciec. Nic tu nie jest normalne. Co? Może Freddy? Ja nie mogę. A, a, a.
Muszę się pozbyć tego śmiecia. O co wam tutaj chodzi? Wiem, jak bardzo chcesz odzyskać resztę swoich przyjaciół, ale ich nie odzyskasz. O co ci chodzi? Jeśli nie wrócisz do pracy w tej chwili, zginiesz tak samo jak twoi przyjaciele. Oni nie żyją? To po co ja to robię? Wtedy nasz pan ich ożywi. Kto jest waszym panem? Naszym panem jest... O co chodzi? Nie zdążyłeś nawet dokończyć, typie. Dobra. Wiem, że to jest jakiś spy. Spy. Z czym się może kojarzyć spy? Spy. Hmm. Dobra, napisałem sobie na podłodze spy, co, spy, czyli spy, co znaczy, że to jest szpieg. Czyli ich jest szpieg. I co ty nie powiesz? Nie powiem, bo yy, jesteś dziwny, wręcz, natomiast, naturalnie. Nie lubię cię i nie lubiałem. Zdychaj wręcz, Boże święty. Nie lubię cię. W ogóle to chyba ty nie jesteś szpiegiem, znaczy tym spajem, nie? To co ty sobie myślałeś, że ja jestem jakimś spajem? No bez żartów mi tutaj, tutaj, o, teleportowałem się. No bez mi tutaj takich żartów i komentarzy obraźliwych. Ja nie jestem żaden spy, a nie, znaczy spajem jestem, ale nie jestem tym, o kim mówią te, takie głupie pluszaki. Musisz mi pomóc. Nie, ja nie mogę. Ja tu tylko jestem wizją. O Boże, wszyscy znikają. Brawo, przetrwałeś swoją noc. Pierwszą w tym miejscu. Teraz czeka cię druga noc. Możesz sobie iść do domu i tak odpocząć. Wypić kawusie. Nie, ja stąd muszę uciec. Nie, ale i tak wrócaj tu jutro. Po co mam to robić? Otwieraj te drzwi. Ja chcę być wolny. <laughs> O co tu chodzi? Dlaczego to jest taki ciemny korytarz? Może będę wracał tędy. Ała! Tylko nie zapomnij wrócić. Nigdy tu nie chcę wrócić. Ała! A, coś mam rzucić. O! Ty, misiek. Tak. Powiedz temu całemu Purple Guyowi, że jeszcze świnluch pozostanie na swoim miejscu. Dobrze, dobrze.